Siema, słuchajcie, jako że w tym tygodniu jest premia razy 2 na misję VIPa, tam wiadomo, razy 2 hajsu, dwa razy RP, postanowiłem, że nagram coś takiego, jakie misje opłaca się samemu ogrywać. Jest ich co prawda kilka, żeby grać sobie w jako tutaj prezes, wchodzimy w zadania VIPa, no bo wyzwanie możemy zrobić, bo musimy mieć kogokolwiek. No i tutaj też niektórych misji, jak widzicie, też musimy mieć więcej osób. To nie, niektóre tutaj trzeba po prostu posiadać pojazd, na przykład tak jak tutaj, Place Aqua, co nie, tutaj jakichś ludzi trzeba posiadać, jest bardzo dużo tutaj różnych misji. Generalnie tak, najbardziej to chyba nikogo nie zdziwi. Najlepszą po prostu misją jest łowca głów do rozgrywania. Jednakże no, poza łowcą głów jeszcze można grać coś innego. Dlaczego łowcę głów, nie? Bo zaraz wam tutaj pokażę. Oczywiście wiadomo, jeżeli mamy opresora dwójkę, to jest wszystko najbardziej efektowne. Ale zaś z drugiej strony pytanie, czy już jak ktoś już ma opresora dwójkę i dostęp na Cayo Perico, czy ma jakikolwiek większy sens? I tak, generalnie zazwyczaj preferuję, jak już mamy cię w nich walić, nie, no to coś takiego, żeby być bardzo z przodu. No. Nie, nie, że, bo wiecie, jak rakiety tutaj lecą, nie? Da radę tą misję nawet zrobić w 2,5 minuty, jeżeli ktoś oczywiście ma dobrego spawna. I to jest bardzo ważne, najlepiej odpalać tę misję sobie w mieście, dlatego, bo wybierze wszystkie punkty w mieście, jeżeli jesteśmy poza miastem, to tutaj bardzo mocno rozwali. O, już myślałem, że ta rakieta tak fajnie wleci. O, tutaj bardzo fajnie się punkty poukładały. Nieźle, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To też jest bardzo ważne, jeżeli z kimś gramy tę misję, to każdy dostaje w miarę tyle samo hajsu. No może tam się różni, nie wiem, stówką, dwoma, nie wiem, coś takiego w tym stylu, ale to nie są kwoty, wiecie, nie wiadomo jak duże. Więc tutaj w miarę każdy zarabia tyle samo, nie? Nie wiem, czy z expem jest tak samo, że każdy dostaje tyle samo, czy też nie. Ale to patrzcie, zrobiłem to, nie wiem, w 2 minuty czy coś takiego i 41 tysięcy. Świetnie, nie? No i teraz, jak wchodzimy znowu sobie w to menu interakcji, znowu tutaj mamy teraz zadania, to widzicie, że... A, jeszcze gra nie uznała, że skończyłem. Trzeba dać grze chwilę, niech tam się załaduje, niech tam ogarnie, że już jest koniec. Wydaje mi się, że już wystarczy. I proszę, jak teraz chcemy tutaj wejść, widzicie, mamy teraz znowu czas, 5 minut oczekiwania. Jednakże dodatkowo na łowcę głów mamy teraz cooldown 10. No to widzicie. W takim razie musimy zagrać sobie następną jakąś misję. No ale to pokażę wam oczywiście, jak minie pierw cooldown. Dobrze, i teraz tak, kolejną taką rzeczą, którą jest spoko sobie robić solo, jest to po prostu turysta. Turysta wiadomo sobie odpalamy i musimy za pomocą tutaj tej apki tutaj znaleźć. No i mamy parę misji, na przykład tutaj mamy, że musimy w gąszczu liczb odnaleźć tą właściwą.
Dobrze, znalezione. No i po prostu jedziemy sobie w to miejsce. Tutaj nie wiem, czy akurat miejsce, gdzie odpalamy misję, ma tutaj większy sens. Czy też tego sensu jakby nie ma, że i tak to będziemy porozwalani. Jednakże i tak bym cały czas to odpalał sobie w mieście. No misja jest oczywiście wiadomo, nie będzie tak dobra jak Łowca Głów, gdzie zrobimy ją 2 minuty, 2,5, może do 3 minut zrobimy, nie? No tutaj raczej dłużej nam to zajmie, może z 5. Tak nie będę mówił, że to jest oczywiście tragiczne. I dobra, i paczuszka tutaj na mnie czeka. Zabieramy sobie paczuszkę, tylko z buta, bo normalnie nie weźmie. Świetnie, no i odpalamy znowu aplikację. Proszę, teraz coś fajnego, coś łatwego, czyli klikanie Enter. Oczywiście musiałem zrobić błąd na starcie, bo inaczej się tego przecież nie dało już zrobić. No idealnie, znowu sobie jedziemy. Dobra, kolejna paczuszka tutaj czeka, no widzę na torze skaterskim. Świetnie, zabieramy sobie ją. I znowu wchodzimy sobie w aplikację. Teraz nie wiem, co to sobie, co to można by nazwać. Linie. O, niech będą linie, teraz są do zrobienia i to są w sumie wszystkie trzy minigry, które są dostępne na tej właśnie misji VIPa. I sobie jedziemy po ostatnią paczkę. No jak widać, zajęło mi to nawet nie tak długo, nie? Spodziewałem się, że zrobię to w 5 minut, a tu 4 minuty. Nie ma tragedii, no. Nawet szybciej zrobię, bo zanim tam dojadę, to nawet nie będą to 4 minuty, tylko z 3:40 może będzie. No ale i tak nawet, no nie ma tragedii, nie ma tragedii. No dobra, to jeszcze oczywiście nie jest wszystko. To warto jest sobie jeszcze robić na tych misjach VIPa. Ale jak widzicie znowu 43 tysiące wpada na konto, ale i tak będzie pewno lepsze pytać, czy to w ogóle jest opłacalniejsze od nawet warsztatu? Właśnie, kurde, na takie pytanie jest ciężko odpowiedzieć mi, czy to będzie bardziej opłacalne od warsztatu. Możliwe, że nie, ale... Dobra, no to teraz wiecie. Zaczekamy znowu sobie, trzeba zaczekać 5 minut na misję i weźmiemy sobie coś następnego, nie? Dobrze, kolejną misją, którą tutaj można sobie zrobić, jest wrogie przejęcie. Generalnie tutaj musimy sobie wybrać jak najbliżej tutaj, gdzie mamy. W moim wypadku to będzie lotnisko, tak przynajmniej myślę. Chyba stąd będę miał najbliżej na lotnisko. 3,5 kilometra, no nie jest najgorzej, więc gdzieś szybko tam można się przejechać, to jest generalnie też prosta sprawa, wiadomo. Znaczy, zawsze będzie prosta sprawa, kiedy będę posiadał opresora MK2. Z opresorem MK2 wszystko jest proste i to naprawdę jest takie proste, że dopiero. Poza tym jeszcze oczywiście jest jeszcze jedna misja, którą jest oczywiście warto sobie wykonywać. Jednakże już do tej misji będziemy potrzebowali pojazdu. Tak, dokładnie. Potrzebujemy jednego pojazdu, więc już tutaj jakikolwiek można by nazwać, że to jest to większy wydatek. No ale to wiecie, na spokojnie. Na ten moment zajmujemy się właśnie wrogim przejęciem. Jeszcze tam jest odzyskanie mienia, ale tam to o tamtym zapomnijcie. To jest bardzo proste, nie? Tutaj jedziemy, bierzemy walizeczkę i uciekamy, co nie? I to jest właśnie w tym, jakby o to w tym właśnie chodzi. Po prostu proszę, pozostają. O, proszę, już ich nie ma.
Mamy sobie walizeczkę, jedziemy z nią do punktu dostawy, nie? Wiadomo, no jeszcze można wziąć tę misję, zrobić jeszcze szybciej, jeżeli bym był jeszcze bliżej tego punktu. Wtedy jeszcze szybciej można zrobić i to właśnie też jest duży plus tej misji, że my sami wybieramy sobie punkt, więc w zależności od tego, jak blisko czego jesteśmy, jest oczywiście tutaj o wiele łatwiej, no nie będę mówił, że nie jest to zrobić, nie? A tutaj też wiadomo, kolejna rzecz jest taka, że też jak lecę tym opresorem, to ja mogę dosłownie lecieć do tego punktu w linii prostej, nie? A samochodem trochę by trzeba było, wiadomo, przez ulicę jechać, jak ulice prowadzą. Dlatego to jest też tutaj bardzo, bardzo spoko, żeby sobie to rozgrywać i tu też dodatkowo nie mamy żadnej minigierki, więc to jest bardzo proste, że jedziemy do punktu A, a potem jedziemy do punktu B. No i większej filozofii tutaj już więc nie posiadamy. Proszę, zajęła 2 minuty 20? No, praktycznie tak z 2 minuty to zajęło. I jakieś 30 sekund, nie? To nie ma tragedii. No i 31 tysięcy, no to już akurat z hajsem jest troszeczkę gorzej. No ale nie będę mówił, że jest oczywiście tragedia i dramat, nie? No i właśnie jest jeszcze ostatnia misja, w której będziemy potrzebowali sobie pojazdu. To jest beka, serio, to się zrespił samochód. Pff. XD. Dobra, no to i tak pauza tego. Ale to jest XD w sobie. Dobra, jeżeli chodzi o następne zadanie, no to z tego wszystkiego oczywiście już pozostała nam ostatnia rzecz, bo wiadomo, wszystkie się tam już tam one biorą, tam kasują. Jednakże została nam misja z pojazdami. Tutaj wiadomo, są tam Phantom Wedge'a, Ruinera i tak dalej, nie? Ja tutaj nie mam nawet wszystkich kupionych tych pojazdów jeszcze, no bo w sensie one nie były do niczego potrzebne mi bardziej, dlatego one nie są aż tak bardzo ważne. Mianowicie, do jednego zadania z VIP-a potrzebujemy Boxville'a. Boxville, to jak oczywiście ostatnie zadanie mówię już. Boxville'a możemy sobie wziąć i kupić w Warstocku. Z tego co pamiętam, on był w Warstocku i był dosyć drogi. To była dosyć droga zabawka, to nie było takie tanie. O nie, nie. Znaczy drogie, no wiadomo, nic nie jest drogie, kiedy możesz zrobić jeden napad na Cayo Perico i do widzenia. No ale no wiecie, co mam na myśli przez to, nie? Zobaczcie, 2 miliony. Tutaj, Boxville opancerzony, 2 miliony 200. Nie jest to wiadomo dużo, bo to jest półtorej napadu do zrobienia. On jest nam potrzebny do tej misji. Po prostu bierzemy go sobie, kupujemy. Kiedy już mamy ten pojazd, otrzymujemy możliwość właśnie odpalenia sobie misji VIPa Ruchoma Forteca, nie? To zadanie, ja wam tutaj pokażę. Ruchoma Forteca. I widzicie, klikam sobie Enter, Start. Respi mi się tutaj pojazd. I tak, na czym polega to konkretnie zadanie? Tutaj sobie możemy do niego wejść. On jest to tutaj. Jednakże on nie jest tutaj najważniejszy. Mianowicie chodzi o to, że musimy niby, wiesz, niby chronić ten pojazd.
Jednakże tak naprawdę boty, które się respią, i te boty atakują właśnie nas, a nie furgonetkę. Zatem idzie, patrzcie, mogę zrobić coś takiego i oni już mnie tutaj nie złapią. Po prostu oni są tam na dole. Nie wiem, mogę jeszcze się tak schować. Nawet możecie tutaj zobaczyć na mapie, że oni nie będą walili do tego wozu, tylko będą chcieli walić do mnie, nie? Zatem będzie szło, no nie, oni nie trafią, czyli ja tak mogę stać 10 minut na awku i będzie darmowy hajs. Jednakże tą misję daję na sam koniec do tego, no bo ona trwa, jak widzicie, no 10 minut. Co za tym idzie, no przez 10 minut zrobimy dosyć dużo. Jednakże no też trzeba ją wziąć pod uwagę, gdyż jeżeli chodzi o misję, gdzie potrzebujemy jakikolwiek pojazd, ta misja jest naprawdę bardzo, bardzo prosta i nie wymaga tak naprawdę wiele, tak jakby się mogło by wydawać. Jednakże wiadomo, tutaj trzeba zainwestować w pojazd, który kosztuje 2 miliony 200. I to jest właśnie jeden z największych minusów, jeżeli właśnie o to chodzi, ale no, widzicie na mapce, że dalej mnie oni nie gonią, jak tutaj stali, tak dalej stoją i pilnują punktu. I generalnie w tym miejscu odpalam znaczy tutaj w tym miejscu jest generalnie spoko to odpalać tą misję. Nie jestem pewien, czy zawsze tutaj jest tego spawn, ale jeżeli jesteśmy blisko tego miejsca, no to tutaj sobie, żebyśmy odpalali tą misję, no to będzie nam... Okej, jak ona znajduje się tu, żeby tak też było łatwo do znalezienia, że ona jest gdzieś tutaj. I co? I właściwie można powiedzieć, że można wstać, iść sobie i wrócić za, nie wiem, za te 8 minut. No, już powoli czas dobiega końca. Widzę, że nawet jakaś druga kulka się tutaj pojawiła. Tamci stoją, ci tutaj jadą, ale oni są zrobieni nie po to, żeby atakować ten pojazd, tak jak powinno być, tylko oni są mnie atakować. Za tym idzie ta misja przez ten sposób, można by nazwać, że jest zbagowana. Nie wiem, no widać, że oni jeżdżą sobie od dołu. No i co? No nic nie zrobią mi tutaj. Nie mają po prostu do mnie, no można powiedzieć, że podjazdu, żeby cokolwiek zrobić. Także no, furgonetka jest ochroniona, zarobiona jestem. A ja z tego, że sobie stoję na dachu, jeszcze do tego zarobię. Czyli po prostu w 10 minut na awku można coś <laughs> zarobić w ten sposób. Zobaczcie, ile wejdzie. 70 tysięcy. Sporo oczywiście to jest 70 tysięcy, tylko tutaj miejmy pod uwagę, że trwało to aż 10 minut, a łowcę głów robiłem na przykład 2 minuty. Dlatego warto jest sobie tą misję oczywiście ją robić, jeżeli idziemy na awkę tylko, nie? Tak to nie robić ją jako główną. Dobrze, no i to właściwie tyle, jeżeli chodzi o tydzień z misjami VIPa na premii, jeżeli kiedyś się pojawią. Też prawdopodobnie będzie ten materiał po prostu odświeżany, jeżeli będzie taka premia. W takim razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.